Hejka widzowie.
Siemanko widzowie, tak, namówiłem ją, żeby założyła kanał, ale nie zmusiłem cię.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ona sama chciała, ale ogólnie po prostu będę jej w tym pomagał i właśnie tak oto ten kanał powstał, więc zostawcie od razu subika jej. E, tak na dobry start, myślę, że będzie zadowolona, jak ją zasubskrybujecie.
Oczywiście.
<laughs> Dobra, więc y, co, dzisiaj lecimy z Q and A.
<laughs>
To jest twój kanał, więc może przedstaw widzom, ile mamy pytanek i tak dalej.
No mamy pytanek ogólnie szesnaście.
szesnaście pytań przygotowaliśmy, które w sumie wypisaliście, bo ona dawała czy to posta na Instagrama jej, e, czy tam na jakieś inne social media, żebyście zadawali pytanka.
Mhm.
E, no i odpowiemy na takie najciekawsze. A, no i właśnie byśmy zapomnieli powiedzieć, że im szybciej dobijecie tutaj widzowie, powiedzmy, a tak na początek pięćset łapek w górę, e, to tym szybciej wrzucimy kolejny odcineczek, co nie?
No, będziemy się starać jak najszybciej ogarniać.
E, więc to zależy od was, widzowie, zachęćcie ją do dalszego nagrywania i piszcie w ogóle kolejne pytanka w komentarzu, to może nagramy drugą część za jakiś czas. Mogą być jakieś hardkorowe. Dobra, czytaj pierwsze pytanko i lecimy.
Dobra, czy na twoim kanale będą odcinki z Brawla?
To odpowiadaj.
No ogólnie właśnie się zastanawiam. Myślę, że będą. Myślę, że będzie takie mieszanie.
Bardzo dobry wybór, no. Ja też tutaj bym taki właśnie polecał.
No.
E, no, Brawla trzeba nagrywać, tak szczerze. <laughs> Najlepsza gierka.
No ogólnie myślę, że będzie Brawl Stars mieszany właśnie z takimi jakby vlogami.
Lifestyle taki, nie? W sumie tak jak na Torii trzy, tylko na Torii trzy to nie ma...
No coś... No.
Bro- Połączenie Torii trzy i Torii.
No.
E, dwóch moich kanałów, więc y, fajnie tu będziecie mieli, widzowie.
<laughs> No i myślę, że na początku ogólnie będzie, będą filmy z Torsonem.
<laughs> Jak ty mówisz na mnie? Nie jestem torsem żaden.
No.
E, no, bo ona musi się na mnie wybić, więc będą ze mną, a później się wy-, wybije i już nie będą.
Nieprawda.
<laughs> Jaki styl ubierania u siebie lubicie? Czyli ja powiem, jaki u ciebie lubię, jak się ubierasz, a ty u mnie, tak?
No.
To zacznij.
Tak. No to ja lubię, jak jesteś na czarno. Albo tak jak dzisiaj.
Czarno.
Ogólnie masz czarne cargo i taką ładną bluzę i ładnie to wygląda, ale ogólnie czarno.
Okej.
I podobasz mi się w czarnej koszuli, której dalej nie masz.
<laughs> No, <laughs> to jak ci się podobam, jak jej nie mam.
<laughs> No bo przymierzałeś i nie kupiłeś jej.
A, okej, no dobra, dobra.
No.
Yy, no to już znamy odpowiedź. A z mojej strony co? Na pewno dżinsy jakieś, spoko są. Dżinsy. Yy, leginsy.
No.
Też są git.
No.
Yy, top jakiś, nie? Coś takiego chyba.
Czy chcecie mieć jakieś zwierzę?
<laughs> No dam ci ten głos, no mów.
No. No chcemy. Dwa spanielki. Jeden czarny.
Dwa?
Tak.
Nie, nie jednego?
Jeden, jeden czarny, a drugi taki jakby karmelowy i mamy taki jasny nosek, taki wiecie, cały taki.
Ja się rozmarzyłaś.
Ja to rozmarzyłam, to są już plany na przyszłość, więc
Yy, jeden będzie też spoko, ale może mnie namówi na dwa, zobaczymy.
nie będziemy mieć dwa, bo jak się bierze psa, to najlepiej go brać jakby od razu w dwójkę, a nie potem jakby, bo mogą się nie polubić.
No dobra, no okej. Pomyślimy. Czwarte pytanko, czy planujecie dzieci? <laughs> Mocne pytanie, ale w ogóle oglądajcie ten filmik do końca, bo przed nami jeszcze dużo więcej takich mocnych pytanek. Yy, ja myślę, że tak, ja bym chciał na pewno mieć dzieci, w sensie nie więcej niż dwójkę, to na pewno. Jedno albo dwa.
Ja nie wiem. Ja, u mnie to jest zależne od dnia, naprawdę. Ja się jeszcze <laughs> nie, nie, nie zadecydowałam. Zaplanowaliśmy już swój ślub.
<laughs> Okej, to teraz ty możesz zacząć.
Tak.
Ja już mam po, po prostu wszystko dopięte. Jedynie co to muszę wybrać miejsce idealne. Właśnie i to jest taki lekki problem, bo tutaj się waham pomiędzy czymś za granicą, co może być lekko kosztowne właśnie dlatego, albo jakimś ładnym jeziorkiem, albo nad morzem, coś tego typu.
Tak, zgadzam się. <laughs> Teraz moje ulubione pytanie, specjalnie je wziąłem. Czy uważasz, że Tori jest cringe'owy? <laughs> Powiedz szczerze.
Troszkę.
No jak troszkę? Czemu?
No bo zmieniasz strasznie głos.
No ale to tak pod odcinek, żeby lepiej widzów zachęcić do oglądania. Yy, ale generalnie musicie zrozumieć, bo są też takie osoby, które właśnie mówią, że jestem jakiś cringe'owy czy coś, że to jest content, nie? Ja to robię też głównie dla was, widzowie, żebyście mieli coś ciekawiej, yy, żeby to takie reakcje były, myślę, że bardziej zachęcające was do dalszego oglądania, no coś w tym stylu. No to jest taka jakby gra aktora, tak samo idziecie do teatru i tam y, aktorzy, no co robią? No to też jakieś role odgrywają, to ja tak samo na YouTubie nieraz jakieś role odgrywam.
No dobra, teraz mamy najlepsze wspólne wspomnienie.
No to chyba tutaj to samo będziemy mieli, nie?
No, cyferek.
Tak, na Cyprze byliśmy, w sumie wpadajcie na nasze Instagramy, bo tam są jeszcze relacje z tego, możecie zobaczyć, jak fajnie było.
No, mega było.
Tak, fajnie, mieliśmy fajny hotelik, fajna pogoda, wypoczęliśmy.
Ten basen w ostatni dzień, no.
Był odcinek w ogóle też z tego na kanale Tori trzy bodajże, więc kto był... Nie, to nawet na moim głównym kanale chyba, więc kto tam pamięta te czasy, to na pewno oglądaliście.
Tak, no.
Czy masz w planach nagrywać coś oprócz Brawl Stars? To jest pytanko do ciebie, to już w sumie odpowiedzieliśmy tak szczerze, nie?
No, tak.
No to tutaj, <laughs> dobra, przejdziemy do kolejnego. Czy będą live'y z Tori, czyli ze mną?
No, to do ciebie pytanie.
Yy, tak, myślę, że na pewno jakieś będziemy robić, też pytałem was, chcieliście, więc jak najbardziej, yy, ale chyba live'y bardziej pierw na moich kanałach, nie? Bo na twoim bardziej się skupimy na odcinkach, yy, więc no tak to będzie wyglądało.
Tak. Mm, dobra, to teraz ulubiona bajka z dzieciństwa. Nasza.
Ej, ale to jest ciekawe, nie? Bo mamy tą samą ulubioną bajkę.
No, to jest najlepsze, tak, tak.
Totalnie się wtedy nie znaliśmy i tak dalej, a mamy tą samą bajkę z dzieciństwa.
No, to jest Scooby-Doo.
Tak, Scooby-Doo, napiszcie w komentarzu, czy też oglądaliście, albo napiszcie, jaka jest wasza ulubiona, to postaramy się przypiąć serducho.
Scooby-Doo.
Ty będziesz przypinać serducha, nie?
No, <laughs> tak.
Każdemu przypniesz, dobra, więc piszcie widzowie. Teraz jedenaste pytanko, kogo oglądasz na YouTubie? To jest do ciebie pytanie, to w sumie nieraz mówiłem na moich odcinkach, więc twoją tylko odpowiedź poznamy.
No, ogólnie oglądam tylko praktycznie Książula. To Książula, no bo on ma taki fajny content jedzeniowy.
No bo lubisz jeść. <laughs>
<laughs> Tak. I jeszcze kogo ja oglądam? Oglądam chyba takie jakby też, ale to z zagranicy bardziej.
Make-upowe? Teraz najmocniejsze pytanko chyba w sumie tytułowe. Czy zerwałabyś z Torim, gdyby miał wypadek i musiał trafić na wózek inwalidzki? Czyli że miałbym jakiś wypadek i po nim nie mógłbym chodzić, yy, tylko musiałbym mieć na wózku, nie?
Jak myślisz? Pierwsza odpowiedź.
Nie no, myślę, że jesteś miła, nie zerwałabyś chyba ze mną. <laughs> Mam nadzieję taką.
No, nie zerwałabym.
Bardzo dobry wybór, ja też bym nie zerwał, nie?
No ogólnie <laughs> świetne pytanie.
Żeby nie było za miło, pytanie numer trzynaście.
Co się najbardziej wkurza w Torim? W personie? Yy, ogólnie to jest dużo rzeczy. No ale tak jedna...
No ciężko wybrać jedną.
Czyli nie ma żadnych widzowie, jestem idealny.
Nie, nie, ja wiem. Twoja nerwowość.
Nerwowość?
Nerwowość w kłótniach. Tak. Nie, ostatnio naprawdę.
Nie jestem widzowie nerwowy, jedynie jak ona już naprawdę tak przesadzi, że doczepi się o coś takiego totalnie bezsensownego, co totalnie nie ma sensu, to wtedy czasem się wkurza jakoś, ale bez przesady, nie? Ale, ale nie jestem, nie słuchajcie.
Winny się tłumaczy. <laughs>
<laughs> Jakiej postaci w Brawl Stars najbardziej nie lubisz? O, ja, ja odpowiem za ciebie. Ona nienawidzi tej postaci.
Ty jesteś normalny. Nie, ja nienawidzę po prostu. I tylko zobaczyłam tą postać. Zobaczyłam, jak ona wygląda. A ja nie muszę nią grać, ja muszę tylko widzieć.
Kto?
Cordelius.
Aha, Cordeliusa. A, a B?
Nienawidzę go. Przestań, ona jest, ona jest cudowna.
<laughs> To jest jej ulubiona. <laughs> No, więc Cordeliusa. Ja najbardziej nie lubię widzowie Hanka. Następne pytanko, oczywiście tutaj typowo do ciebie. Czy wolisz mieć więcej followów na Instagramie, czy subów na YouTubie?
No właśnie jeszcze nie. Jesz- jeszcze nie wiem.
<laughs> W sumie ona dopiero zaczyna swoją karierę YouTube'ową, nie? Więc y, też ciężko na razie odpowiedzieć, bo póki co pewnie Instagram trochę bardziej.
No, no bo tam mam więcej, no.
Bo na Instagramie masz więcej i dłużej też w tym siedzisz, YouTube'a dopiero zaczynasz, ale myślę, że jej się spodoba YouTube, więc zachęćcie ją widzowie i na pewno coś ogarniemy. I jeszcze jak masz na drugie imię? Pytanko do ciebie.
Mam na drugie imię Zuzia.
Zuzia, okej, a na pierwsze ma Wiktoria, jakbyście nie wiedzieli.
Tak, ale chyba miałam mieć na początku właśnie na imię Zuzia.
Że na pierwsze?
Tak. Ale mój tata poszedł i zmienił kolejność <laughs> i nazywam się Wiktoria.
Okej, rzutem na taśmę zmieniono. No to co, to w sumie na dzisiaj wszystkie pytanka. Mamy nadzieję, że wam się podobało widzowie. Ocencie, jak nam poszło w pierwszym odcinku.
No, ocencie, ocencie, bo było ciężko.
Ale myślę, że dobrze sobie poradziłaś, więc co, dziękujemy, do zobaczonka widzowie.
Hejo!
Hejo!